Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem właśnie dzień przed biegiem na biegu Turbacz Trial, dystans 27 km. Nazywa się on Gorący Potok. No i już jestem przygotowany, przynajmniej tak mi się wydaje, że jestem w dużej mierze przygotowany do biegu. Sprzęt jest już ogarnięty. Zostało mi do wgrania tylko track, bo wgrywałem z tego co pamiętam zaraz po zapisie, a potem okazało się, że trasa lekko się gdzieś zmodyfikowała, więc w regulaminie jest podany najnowszy track. No i tutaj zaraz pokażę Ci, co sobie zabieram na taką imprezę. No i co my tu mamy? Dwa flaski. W jednym jest izo, w drugim jest po prostu zwykła woda. Tu będzie kawka, tu jedna butelka wody, druga butelka wody, trzecia butelka wody. Takiego bara sezamowego z miodem. Tu jest czekolada, żel jeden, tu jest żel drugi, żel trzeci. Tu dostałem jakiegoś gratisa do zamówienia, no to też sobie pewnie wykorzystam. Tu jakaś bułeczka, tu coś słodkiego, tu znowu jakiś baton proteinowy. Portfel, bo muszę odebrać pakiet startowy, czyli muszę mieć dowód osobisty, żeby go odebrać. Tu znowu jakaś butelka wody, no i tu mamy ciuchy. No to wiadomo, tu są spodenki, majteczki, koszulka, tu mam na mocowanie numeru startowego, skarpety. Jeśli chodzi o buty, to wezmę dwie pary, ale o butach będzie jutro. No i tutaj jest jeszcze plecak. W tym plecaku sobie po prostu popakuję wszystko. No i jeszcze mamy tutaj bukłak na wodę. To by były wszystkie potrzebne akcesoria, przynajmniej tak mi się na ten moment wydaje. Z wyposażenia obowiązkowego jest jeszcze folia NRC, więc to również posiadam. To jest akurat z boku, więc już tego nie pokazałem, ale ogólnie mało jest takiego wyposażenia. Zresztą dystans nie jest jakiś długi, więc też nie ma się co czarować, że będą nie wiadomo jakie rzeczy. Mamy punkt odżywczy na Turbaczu, czyli coś na jakimś 15 kilometrze, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo fajnie, bo tam będzie takiego 8 kilometrów takiej dzidy pod górę. Już biegłem sobie tą trasę, więc wiem, czego się mogę spodziewać. Powiedzmy, że nie tą dokładnie pod Turbacz, ale biegłem po prostu sobie w okolicy, więc myślę, że bardzo fajnie to będzie wyglądać. No i co?
Pogoda ma być jutro taka o, trochę pochmurana, więc myślę, że się utrzyma. Nie będzie zbyt gorąco, chociaż ostatni tydzień treningowy zrobiłem tak, że starałem się to dłuższe wybieganie zrobić właśnie po południu, ewentualnie już bliżej wieczora, tak żeby złapać trochę tej aklimatyzacji. No i faktycznie zegarek pokazał, że aklimatyzacja skoczyła z 10 do 50 tam kilku procent, więc myślę, że bardzo fajnie. No i co? Takie dwie rzeczy, które mi się przypomniały. Pierwsza z nich to jest warto sobie obciąć paznokcie. To jest, ja zrobiłem to już kilka dni temu. Wiem, że trasa nie jest duża, nie jest długo i tak dalej, ale jednak jest to mega ważne, ponieważ jeśli się tych paznokci nie obetnie, a gdzieś tam buty trochę będą obcierać czy coś, to może być już z tym problem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, naładować cały sprzęt. Czyli ja tą kamerkę sobie naładuję, o której teraz mówię. Naładowany będzie oczywiście telefon, naładowany będzie oczywiście zegarek, wszystko na full, żeby potem nie było takiego zaskoczenia, że jest niepełna bateria i coś tam się wydarzy po drodze. No to nigdy nie jest przyjemne i to tak raczej warto mieć to na uwadze, żeby ten sprzęt był po prostu gotowy do użycia, a nie gdzieś w drodze tam ładować, coś tam ładowarka nie zadziała czy coś i potem będą jakieś przeszkody. Więc to są takie dwie rzeczy, o których warto pamiętać. I pazury, tak przynajmniej wszyscy mówią, obcinamy jak najkrócej. Ponoć to ważne. Zobaczcie, jaki tutaj piękny wznios mamy. Tu jest, się zaczyna na 6 km z hakiem i lecimy sobie aż do 15,6. I tak jak mówiłem, tutaj będzie najpierw schronisko i potem sam Turbacz, także jak już tutaj miniemy, to jest dzida w dół i wygląda to w ten sposób. Także elegancko. Właśnie wgrywam sobie tutaj do mojego zegarka tego tracka, ponieważ po pierwsze będzie to mój wyznacznik na trasie, no a po drugie wiadomo, organizator tego wymaga. No i dzień dobry, witam serdecznie. Ja już jestem na chodzie. No i pokażę wam, jakie śniadanie jem. To nie jest dystans jakiś wymagający specjalnego śniadania czy specjalnego traktowania, więc jest bardzo prosto. Jest jajecznica, szpinak, pomidorki i papryka. Także śniadanie całkiem normalne. Do tego wejdzie jakaś bułeczka, może trochę masła. No i co? I tyle.
Owo światło to, jak ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie ktoś Zawsze obserwuję, nie wiem, czy wierzę jej.
No i właśnie stoimy sobie w korku, także powoli będziemy ruszać i tak ruszamy i stoimy, ruszamy i stoimy. Pokazuje mi, że będę 40 minut przed startem, więc myślę, że nie jest źle. No ale jak widać, no ciężko było przewidzieć. Gdzieś tam sprawdzaliśmy, niby na trasie jest wypadek, ale kto to wie.
Widzę na ściance będą zdjęcia z takimi tabliczkami. Tym znajdź tę tabliczkę, przyjechałem z koła gospodyń z Golubia Dobrzynia.
Moi Państwo, jest fajnie, jest przyjemnie, przez lasek jest chłodno, także można cisnąć. Tam za mną już biegacze napierają. Ja też napieram na Turbacz. Atmosfera na razie spokojna. Ciekaw jestem, jak będzie w dół, bo wiecie, biegniemy po szlaku, a jak się biegnie po szlaku, to wiąże się z tym, że będą tam po prostu turyści. Miejscami będzie pewnie wąsko. Może będę coś nagrywał, zobaczymy. No i cóż, fajnie jest, przyjemnie. 10 km za, jeszcze jakieś 16 przed i będziemy kończyć. Nie.
Smalec.
Nie.
Smalczyk od Markamu jest jeszcze nietknięty, także będziecie pierwsi.
Kto chce pić?
Na górę, na Turbacz. No dobrze, że ogóreczek.
Chce ktoś pić? Że inni mają?
Idą nasze chłopy.
No i koniec. Dobiegnięte. Niestety planowałem, że uda się to skończyć w mniej niż 3 godziny, ale jak widać, to jeszcze nie ten czas, jeszcze nie ten bieg. Już jestem przebrany, także bardzo, bardzo fajnie. Na mecie dostaliśmy tam izotonik, można było się chłodnej lemoniady napić, więc bardzo spoko. No i cóż, jak widać tutaj cały parking załadowany biegaczami, ale bardzo fajna rzecz była w pakiecie, ponieważ w pakiecie można było otrzymać wejście na Gorący Potok, czyli to są termy. No i taką właśnie będziemy realizować teraz taktykę, że jedziemy prosto voucher 2,5 godziny dzisiaj. Myślę, że to się idealnie sprawdzi.
No i właśnie znajdujemy się już w gorącym potoku. Zaraz wykorzystamy voucher. Trochę tutaj wieje, jak w takich miejscach w wakacje. Troszkę z parkingiem były takie rzeczy, że musieliśmy trochę pojeździć, poszukać, ale udało się. Mamy miejscówkę. Także wrócę jeszcze z podsumowaniem całego biegu ze Stravy. Tam będzie widać pewne rzeczy i o nich sobie porozmawiamy. Także to jeszcze podsumowanie wróci. A tymczasem kończę na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, pięknego, słonecznego, szczęśliwego. Cześć!